Cześć! Witam Was serdecznie na profilu Prawna Posesja by I P S O. Dzisiaj otwieramy dziesiąte okienko w kalendarzu adwokatowym, a w nim odpowiedź na pytanie, jakie informacje zawiera prospekt informacyjny. Prospekt informacyjny, według wzoru prospektu informacyjnego stanowiącego załącznik do ustawy deweloperskiej, składa się z części ogólnej i części indywidualnej. W części indywidualnej podawane są informacje dotyczące danego lokalu albo domu, jak również wysokość ceny za metr kwadratowy powierzchni użytkowej, która może różnić się wysokością w zależności od lokalu czy domu, jak również nie musi być identyczna dla wszystkich nabywców. Z kolei w części ogólnej prezentowane są informacje o treści niezależnej wobec konkretnego oferowanego lokalu albo domu, jak również wspólne dla całego przedsięwzięcia, na przykład informacje o deweloperze. Chcecie dowiedzieć się więcej? Zapraszam Was serdecznie do śledzenia mojego profilu na Instagramie. Już jutro otwieramy jedenaste okienko w kalendarzu adwokatowym.